W tej chwili na rynku kryptowalut w Polsce mogą inwestować wyłącznie firmy zagraniczne. Ta ustawa, jeżeli już się zgadzamy na to, że te kryptowaluty są u nas, ta ustawa zupełnie, ponieważ nie ma regulacji, wyklucza polskie rynki, tak? Polskie firmy, które chcą tymi kryptowalutami handlować, to czy KNF-owi się podoba, czy nie podoba, że są kryptowaluty, to tak jak mnie. Ja mogę powiedzieć, że ja bym wolała, żeby ich nie było, ale prawo jest prawem. Jeżeli te kryptowaluty u nas będą, to należy je uregulować, tak żeby rzeczywiście no nie, nie ma tych regulacji, nie ma tych regulacji.
Znaczy, kryptowaluty są.
Żeby nikt, no kryptowaluty są, ale są tak jak jeszcze...
Pani mówi, że jak będą u nas te kryptowaluty, no to będziemy się zastanawiać, one są.
Dobrze. No dobrze, pan mnie prowokuje do tego, żeby jednak bardziej politycznie niż po ludzku.
Nie, no,
No więc kryptowaluty są, handlują tymi kryptowalutami głównie wschodnie rynki, wpływów rosyjskich,
3 miliony ludzi je ma, no, błagam, no. Polityka
Są banki centralne w Europie, które inwestują w kryptowaluty.
dezinformacja, wydawanie pieniędzy na to, żeby destabilizować naszą sytuację polityczną.
Naprawdę.
I o tym między innymi była mowa już na tej jawnej części, na tej jawnej części.
Ale ta ustawa nie mówi o tej destabilizacji.